Chciałem podziękować całemu zespołowi Samsung Polska za zorganizowanie tak świetnej imprezy oraz oczywiście dziękuję im za to, że wyróżnili naszą firmę, nasz duży wysiłek, który wkładamy każdego dnia w promowanie i sprzedaż produktów marki Samsung. Tym samym chciałbym podziękować wszystkim osobom z naszego zespołu, zespołu Komputronik, za to, że dzięki ich staraniom właśnie zostaliśmy dzisiaj wyróżnieni. Jednocześnie zapraszamy naszych obecnych klientów oraz też tych, którzy jeszcze nimi nie zostali, do zapoznania się z naszą ofertą produktów Samsung, również nowymi rozwiązaniami, które adresują rynek serwerów. Z Samsungiem współpracujemy od ponad 20 lat, często jesteśmy wyróżniani, na pewno będziemy się starali w przyszłym roku również powalczyć o wyróżnienie, o to, żeby być w czołówce sprzedawców i partnerów firmy Samsung.